No ale chłopie, no nie idzie tego tu znaleźć, no kurwa, nie wiem jaka to jest, nie? Pierdolę, kurwa. <laughs> Naprawdę, jak się pierwszy raz jedzie w takie miejsce, to faktycznie może być bardzo ciekawie.
Kręć ostro.
No tu widzimy, że nie, nie jest tak może wąsko akurat, ale same to jeżdżenie po tych tutaj wioskach, no jest takie, powiedzmy, stresujące czasem. Tak, nawigacja tu nam gorzej jechać w prawo, ale ja tam nie jadę w prawo, bo tam po prostu jest e, też wąsko. Pojedziemy tutaj w lewo i widzimy, że tutaj już mamy ograniczenia
Skręć w prawo w Ridoberow.
tonażowe. Nawigacje się tutaj z nami nie pierdzielą, czyli jesteśmy na sześciu tonach. Jak to zawsze godą, no jesteśmy u, u, na rozładunku, więc jakoś tam jesteśmy usprawiedliwieni. No tam patrzę po naczepie, czy tam coś się nie, na przyczepie, sorry, bo ja przyczepą jeżdżę. No jest okej, dobra, jedziemy. No dwie nawigacje widzicie? Jak to czasem ktoś tam komentuje, że czemu dwie nawigacje, no tak zawsze tu tłumaczę, że
Przygotuj się do skrętu.
jedna to jest firmowo, czyli jakby na stanie auta, druga jest moja, obydwie se włączą, bo na przykład ta po prawej jedziemy na szerokości geograficznej, a ta po lewej jedzie na adresie. Bo te wjazdy moje, te adresy są nietypowe, to nie są takie wjazdy jak do jakaś na spedycję czy coś. Więc one są takie
Skręć w lewo w Następnie skręć w następną ulicę po prawej.
nietypowe te adresy. I teraz tak, tutaj mamy taki właśnie ciekawy wyjazd. No, ta nawigacja każe mi tu w prawo jechać, a tam jest całkowity zakaz.
Przy znaku stop skręć w prawo.
Ja teraz będę musiał tu w lewo skręcić. Tak. Nawigacja nam tylko jechać w prawo, natomiast my jedziemy w lewo, bo tu w prawo to nie ma szans, żeby skręcić. Natomiast widzimy, jakie to ciekawe.
Za dwieście metrów skręć w lewo. Zmieniam trasę.
<clears throat> Zmieniam trasę, zmieniam trasę. No teraz będę zmieniać trasę. No.
Jedź trzy kilometry.
Zmieniam trasę, zmieniam trasę. Jedziemy tutaj. Jesteśmy we Francji.
Skręć w lewo.
Skręć w lewo, skręć w prawo, skręć w drzewo. Tak, widzimy, jakie tu są rejony. To jest w ogóle rejon Francji, Francji to jest ta Alzacja.
Za dwieście metrów. Skręć w
Alzacja i Lotaryngia, nie? Tak, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Parking trzy i pół tony. To nie do nas parking.
Skręć w lewo. Następnie skręć w
W lewo. No widzimy, jakie my, jakie tu są domy. Tu są domy jeszcze, kurde, z drugiej wojny światowej. One tu mają już prawie po sto lat, albo więcej nawet. Widzicie, fajne takie kamieniczki, takie domki fajne. Fajnie to wygląda.
Za trzysta metrów. Skręć w prawo.
Fajnie to wygląda, natomiast my tu musimy dużym samochodem jechać. Tak, i tutaj za chwilę będziemy mieć taki e, skręt w prawo. Powiem, że jest mi ciepło i jest mi teraz już bardzo gorąco. Tu w prawo, ja.
Skręć w prawo w
Mhm. Ridigerderer. No, Ridigerderer. Tutaj w prawo, ja. Aha, pięknie. Przejedziemy. France, France, France.
dwa pół kilometra. Skręć w prawo w D sto trzydzieści trzy.
No, kosteczka. Trzeba uważać, żeby nie zahaczyć o coś, jakiś balkonik albo... E, to wysoko jest ta strzecha. No, ale widzicie, tutaj ta droga to ona jest na pewno jeszcze z wojny. Takie kurde kostki brukowe. Przez wojnę to Hitler to tu chciał wszystko zdobyć. No i zdo- w sumie zdobył. Ale później stracił. Tak. Dobra. Widzimy, jakie to ciekawe. Widzimy, jakie ciekawe wjazdy mamy. I teraz tu w lewo, ja. Mhm. Pięknie. Pięknie. No jedzie tą osobówką i zamiast stać, to on jedzie i jedzie.
Za czterysta metrów. Skręć w lewo.
Jezu, ci ludzie to mają normalnie.
Tak, wyjeżdżamy. Powiem szczerze, było ciasno i ciężko. Najgorsze jest to zawsze tego, no jak się tego nie zna, pierwszy raz się jedzie. E, miałem tutaj taki adres, dom, po prostu ulica, znaczy adres jakby był na styku trzech, trzech ulic adres. I po prostu wszędzie jest to między takimi domkami, jak widzicie. No nie szło tego znaleźć.
Za sześćset metrów skręć w lewo.
Bo tak, to jest dziwne. Pineska, jak yy, dostałem pineska na, na nawigacji, kaj to jest. Te pineski one nie prowadzą zawsze do celu i pokazywała tak, jak się tego do z dupy strony. Google pokazywało z innej strony. Tego dom trzy uliczki w jednym, jakby na jednym adresie. I coś mi tam czasko patrza. I po prostu no nie szło tego znaleźć. Jeszcze deszcz padze, miał tu ktoś po mnie wyleźć. Nikt oczywiście nie wylos. No i ja potem muszę się męczyć. Tak, tu musimy skręcić w lewo. Naprawdę czasami to jest taką mordęga, ja nie wiem, czy ona mnie to dobrze pokazuje. Ta baba mnie puszcza, czy co? Ja puszczę. Także widzimy, jak się w takie coś człowiek potem wpierdzieli, to trzeba po prostu też wyjechać takimi rzeczami. Osobóweczki, nieosobóweczki, zakaziki, nie zakaziki. Dostawa do klienta i się jedzie. Ty kana by tu kludzi, kurde. Prosto jeszcze? Kurde, one mnie tu prosto prowadzą tę nawigację. Ciociu, ciociu, normalnie masakra. One chyba nie wiedzą, czym ja jada. One mnie tam kierują na taką główną ulicę jedna, ale tu jest wszędzie trzy i pół tony, nie? Tu jeszcze auto stoi na zakręcie. O, i kurde. Audica. Dobra, tu przyjdziemy.
Za czterysta metrów będzie drugi zjazd.
No powiem, ciepło mi się zrobiło tam dzisiaj. <clears throat> To faktycznie ciężko. Najważniejsze stąd wyjechać. No jeżdżimy sobie. To są dzielnice Strasburga, nie? Tutaj. Po rondzie to my prosto jeżdżimy, a nie tam. I cyk. Najgorzej na ten cierpią one. Zawieszenie. Drążki wszystkie, bo jak takim drąż, jak takim autem wjedziesz ciężarowym, no wiadomo, no każdym osobowym też na pełnej prędkości, jak walniesz kołem w taki krawężnik, to tam wszystko się może pokrzywić, poprzestawiać, geometria, zbieżność i tego typu rzeczy, no. A już wyjeżdżamy na główną drogę. Może teraz już będzie lepiej. No powiem szczerze, jeszcze tam nie nagrałem najlepszej, najlepszego momentu, że nie nagrał, co że tam dzisiaj jechał, ale nie miałem nerwów już tej kamery włączać. O, bo wyjechałem na trzy i pół tonach koło policji Municipale. No. Także policja Municipale na szczęście nic mi nie zrobiła, ale wyjechałem właśnie w takim miejscu. No i wiecie, że musisz wyjechać, to jeszcze też zarobisz mandacik, no ale tak jak cały czas godem, no, dojazd na rozładunek, nie?